Może się pan przedstawić?
Rafał Pajdosz.
Panie Rafale, pan dzisiaj przyjemnie spędza czas właśnie na terenie parku.
Tak, jak najbardziej biegam.
E, proszę powiedzieć, słyszał pan o tym regulaminie? To dobry pomysł? E, czy tak, czy nie? Ma pan jakieś obiekcje, czy raczej...
Czy tak, e, słyszałem, widziałem regulamin tak pobieżnie. E, nie przeszkadzam biegaczom. Także jak najbardziej jestem za takim regulaminem. E, tutaj chyba jak najbardziej chodzi o e, osoby, które są z psami, e, aby te psy były na, na uwięzi, na smyczy, e, w kagańcu.
Ludzie nie, sprzą- nie sprzątają po sobie, to jest prawda, ale y, mam znajomych, już coraz więcej ludzie sprzątają, noszą przy sobie worki. To jest dość śmieszne, nawet zabierają te y, odchody do kieszeni. Kosze tutaj, kiedyś widziałam jeden, w, ale po remoncie już ani jednego nie widzę. To jest przykre. Jakby były, to myślę, że ludzie by sprzątali. Kosz i obok reklamówki z, na odchody. No to kurczę, to nie jest przeszkoda.
A proszę powiedzieć, taki...
Jak na razie nie jestem często, ale teraz jak, no chyba jest czysto, śnieg biały. <laughs> Zobaczymy, jak stopnieje, ile będzie psich pozostałości. Unia Europejska to wszędzie, na wszystko na, i wszędzie narzuca przepisy, nawet na place dla zabaw dla dzieci do szesnastu lat, ja mówię, ja już nie mogę wejść. No i myślę, że jak tam, no to i tutaj też, prawda, jak nie, to są wiado- wiadome rzeczy dla normalnych ludzi, żeby nie niszczyć drzew, no ale jak to musi być uregulowane, to niech będzie.
E, często bywacie tutaj w parku?
Nie, właśnie rzadko, ale tak widzę, no to trzeba kontrolować, tak? Przecież ludzie bludzą, tak? A tak odnowili ludzie, no to trzeba korzystać, tak, z tego. Szanować trzeba, tak? Cudzą, cudzą pracę.
E, czyli generalnie przejrzałeś tutaj.
No tak, jestem za, nie wolno śmiecić, tak? No po co, jak ludzie pracują na to, tak?
No tak.
Świeża sprawa jest. Niedawno została ogłoszona na e, stronach internetowych Urzędu Miasta.
Regulamin, tak w ogóle pomysł z regulaminem jest całkiem w porządku. E, zasady naprawdę są ok. Nam to niektóre dosłownie takie trochę, może mi osobiście może mi nie pasowałyby. Em, na przykład, nie wiem, godziny otwarcia parku. Ja uważam, że park powinien być otwarty całodobowo, bo czasami nawet w nocy fajnie po prostu przespacerować się i ogólnie spędzić czas nawet z kimś. E, tak samo jak na przykład, nie wiem, e, zakaz jazdy ekstremalnej na rowerach czy coś takiego, na przykład jak tam są dalej e, te pagórki, no to ja myślę, że to nikomu by nie przeszkadzało tak ludziom na co dzień.
Nie, wszystko jak najbardziej w porządku, tak jak powinno być w normalnym, dużym mieście, poważnym mieście, żeby park jakiś miał i przyszłość, żeby po prostu był zakonserwowany w odpowiedni sposób. Trzeba o niego dbać oczywiście. Ten regulamin jak najbardziej dodatkowo, jeszcze jakiś monitoring przydałby się.
E, to jest w tej chwili miejsce takie uczęszczane przez bialczan?
No w tej chwili może iść, to zima jest, ale to mniej, ale normalnie wiosną to będzie się działo na pewno tutaj przyjemnie. Na jesień było widać zresztą przy ładnej pogodzie, jak co się działo, że ławeczek nie było, jakieś imprezy kulturalne ewentualnie jeszcze więcej.
E, pie- Tu jest taki też y, zapis o pieskach. E, no pieski brudzą, nie?
No jak najbardziej, jak, jak, naj, jak najbardziej. No, pomimo, że, że, że można ustawić kosze na śmieci, ale wiemy, że społeczeństwo nasze jest nie, do, nie, nie dorosło do tego, żeby e, po prostu, po prostu sprzątać po tych zwierzątkach.